Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Rozwój Katowice Legia Warszawa. Na wstępie chciałem pogratulować trenerowi gości zwycięstwa i awansu i o kilka słów komentarza do dzisiejszego spotkania. Trenerze, proszę bardzo.
Przed takimi spotkaniami pucharowymi, kiedy drużyna występuje w roli zdecydowanego faworyta, z reguły trenerzy nie lubią takich spotkań, bo wiemy, że bardzo dużo można stracić, a awans jest obowiązkiem drużyny i, i całe szczęście, że dzisiaj ten mecz nam się nie skomplikował, bo, bo są takie sytuacje, chociażby z tego, co mi powiedziano, Stal Stalowa Wola ze Śląskiem Wrocław tam postawiła im dosyć wygórowane e, warunki gry i dopiero w dogrywce ten mecz się rozstrzygnął na korzyść Śląska. Dzisiaj strzeliliśmy dość szybko bramkę i to też nam pomogło w tym, że mogliśmy grać o wiele bardziej spokojnie, kontrolować przebieg spotkania, ale trzeba przyznać, że Rozwój dwie, trzy sytuacje miał dosyć, dosyć fajne w pierwszej połowie, których nie wykorzystali. Ale już w drugiej połowie szybko strzelona trzecia bramka, praktycznie można powiedzieć, że, że już było po spotkaniu. Cieszę się, że nie był to mecz taki, taki twardy na pograniczu faulu, bo zdarzają się takie spotkania, gdzie, gdzie zawodnicy e, drużyny, która gra w niższej klasie rozgrywkowej, na charakterze, na ambicji często przekraczają przepisy. Dzisiaj muszę powiedzieć, że Rozwój grał, starał się grać w piłkę, starał się wykonywać na pewno założenia taktyczne trenera. Takiej, takiej gry nie było, była dosyć czysta, powiem, gra i, i cieszę, że nie ma kontuzji, bo dla nas to też był bardzo ważny aspekt, żeby tutaj nikt nie nabawił się jakiejś kontuzji przed meczem ze Steauą Bukareszt. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę trenera gospodarzy Dietmara Brehmera.
Przede wszystkim gratuluję y, trenerowi Legii Warszawa tutaj z, myślę, że łatwego zwycięstwa i, i druga sprawa, życzę y, powodzenia i wszystkiego najlepszego w, w Lidze Mistrzów, bo to jest bardzo ważne dla całego polskiego futbolu. Myślę, że tyle lat czekamy na to i, i to jest priorytetowa sprawa. Dziękuję też za, myślę, że kurtuazyjne słowa, że byliśmy, powiedzmy, w stanie stworzyć kilka sytuacji, to fakt, ale jednak widać było różnicę poziomów i, i, i zawodnicy mają doskonałą szkołę, jak to wyżej wygląda, ile nam jeszcze brakuje, ile pracy przed nami.
No, staraliśmy się momentami faktycznie grać e, otwarty football, jeżeli chodzi o grę do przodu. Jeżeli tylko chcieliśmy grać, nie chowaliśmy się, e, zawodnicy nie stali, nie, nie czekali na podania, to kilka akcji udało nam się stworzyć, ale myślę, że jeżeli jakiekolwiek zagrożenie by się pojawiło w postaci naszej bramki, to też Legia była w stanie podkręcić tempo. Wspaniała przygoda pucharowa, cały zespół, cała drużyna, cały klub sobie na to zasłużył w poprzednich meczach i myślę, że to taki, taki dobry deser. Myślę, że w lidze musi to inaczej wyglądać, jeżeli chodzi o wynik. Koncentrujemy się teraz na środowym meczu. Legia ma ważniejsze cele. No, mieliśmy wprawdzie telefony z Bukaresztu, żeby tu Legię ostrzej potraktować, ale, ale, ale <laughs> faktycznie mam taką drużynę i mam czasem z tym problem, bo nie mam takiej drużyny ostro grającej.
Dziękuję, dziękujemy w takim razie.
Być może na, na poziomie drugiej ligi potrzeba nam też troszkę takiego bardziej e, większego zaangażowania. My wszystko chcemy umiejętnościami wygrywać. A, a dzisiaj to faktycznie y, trener Urban też y, jako taka, powiedzmy, y, pozytywna rzecz podkreślił. No, chcieliśmy się mocniej zaangażować, ale Legia pozwoliła nam ty, tylko na tyle i cieszę się, że ta przygoda y, miała miejsce. Dziękuję serdecznie i, i, i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, może zaczniemy od dziennikarzy z Warszawy, proszę bardzo.
Już pojechali.
Śląsk. Wszystko trenerzy powiedzieli, tak?